Pozwólcie zatem, że bardzo, bardzo serdecznie powitam Was w tej mimo wszystko w dalszym ciągu dość niezwykłej okoliczności czasów epidemii, czasów, gdzie różne rzeczy można robić, przede wszystkim chronić siebie i najbliższych, być może najmniej organizować wystawy. Dziś, to Państwo doskonale wiecie, bardziej dyskutuje się o muzeach niż o ich zadaniach statutowych. Niemniej na przekór wszystkiego zdecydowaliśmy się, że właśnie w tym innym czasie gotowi jesteśmy zaprezentować Państwu, publiczności, którą tu zawsze chętnie witamy, gościmy i chwalimy się tym, co mamy, pewien, nazwijmy to, swoisty eksperyment. Żeby w pełni zrozumieć intencje, jakie legły u podstaw tego wydarzenia, a intencje, które zrodziły się w zespole kuratorskim, bo to też wyróżnia tę wystawę w sposób szczególny, to za tą wystawą nie stoi pojedynczy kurator, ale właśnie prawie cały zespół Muzeum Sztuki Współczesnej, kuratorki, poczynając od tej, która znajduje się po mojej prawicy, pani dyrektor dr Barbary Banaś, po lewicy pani kierownik Muzeum Sztuki Współczesnej Iwony Doroty Bigos, pani Małgorzaty Santarek i nieobecnej wśród nas, ale duchem zapewne, a jakże, pani kustosz Magdaleny Szafkowskiej. To ten zespół przygotował pokaz, który, i tu widzę swoją jakby rolę, czy też zadanie, nazwał w sposób bardzo, byśmy powiedzieli, oryginalny. Aby w pełni zrozumieć zatem intencje, które legły u początków tego przedsięwzięcia, pozwólcie Państwo, że najpierw przypomnę, czymże jest bohater tegoż wydarzenia, a mianowicie ów BYpass. Proszę Państwa, tu trzeba sięgnąć oczywiście do definicji jak najbardziej kardiochirurgicznej, bo jest to pomostowanie aortalno-wieńcowe, kardiochirurgiczna operacja wszczepienia pomostów naczyniowych omijających miejsce zwężenia w tętnicy wieńcowej, stosowana w niektórych przypadkach zawału serca i zaawansowanej choroby wieńcowej. Jest to rodzaj wytworzenia pewnego rodzaju sztucznych połączeń między tętnicą główną a tętnicami wieńcowymi. Owym bypassem często bywa żyła odpiszczelowa, pobrana spod udzia chorego, tętnica piersiowa wewnętrzna, lewa lub prawa, a w wybranych przypadkach tętnica promieniowa.
I proszę Państwa, ta wystawa jest takim rodzajem ratunku. Przypomnę, wynaleziona w latach 60. w Stanach Zjednoczonych, dzisiaj już prawie milion osób poddało się temu zabiegowi, bo to jest de facto na szczęście zabieg. Zabieg ratujący życie. Tak też rozumieliśmy naszą jakby rolę w tym wszystkim. Przyszło nam żyć w stanie poważnego zagrożenia, bo cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to oczywiście ta epidemia jest rodzajem zawału. Dotknęła, zaskoczyła, zdumiała. Stanęliśmy bezradni. W wymiarze jakby muzealnym nadzieję budzi to, że staramy się powrócić do normalności. Ta wystawa jest hołdem idei muzeum, pracy kuratorskiej i niezwykłych zbiorów, których szczęśliwym posiadaczem jest to muzeum. Zapraszamy Państwa do obcowania z czymś, co wielokrotnie po długiej przerwie po raz pierwszy pokazujemy. Coś, co jest też pewną konsekwencją zmiany pewnego rodzaju nastawienia naszego do rzeczywistości. Nie twierdzimy, wręcz przeciwnie, bardzo wierzymy, że powrócą czasy, kiedy będziemy mogli tworzyć wystawy budowane w oparciu o zbiory pochodzące z najróżniejszych placówek. Przecież to jeszcze niedawno w tym miejscu, gdzie stoicie, była słynna nawa, w której pojawiły się niezwykłe, cudowne obrazy Willmanna sprowadzone z 14 kościołów Warszawy. Dziś, chroniąc siebie, państwa przede wszystkim nas wokół, musimy jakby zawęzić krąg naszej też w wymiarze takim logistycznym aktywności. Stąd to spojrzenie, te zafokusowanie na naszą kolekcję, niezwykłą, wyjątkową, nieprzeciętną. Zasługą tu stojących przy mnie pani jest to, iż dokonały bardzo selektywnego, bardzo ciekawego wyboru. Wyboru, który ma, jeszcze raz podkreślam, dać nam nadzieję, że choć czasy są okrutne, złe, niesprzyjające, to w nas tkwi naturalna, zrozumiała wola życia. W wymiarze muzeum owa wola przejawia się tym, że na przekór wszelkich okoliczności, nieszczęść, my trwamy i wypełniamy swoje obowiązki statutowe. Nie ma bowiem większej radości dla nas, jak właśnie móc dzielić się tym, co zostało nam przekazane opieką. Wszak jesteśmy tylko i wyłącznie depozytariuszami tych dóbr, które tu zgromadziliśmy, które tu udostępniamy. Proszę Państwa, zanim oddam głos Pani Dyrektor, jeszcze pozwolę sobie wyrazić oczywiście wielkie słowa i uznania, i wdzięczności.
Bo ta wdzięczność w tym momencie, tak jakże w dalszym ciągu trudnym, jest ekstraordynaryjna. To wielki wysiłek organizacyjny, wielka praca, która jak zwykle, bo to zawsze będę powtarzał, w wymiarze, czy w przypadku muzeum ma wymiar zbiorowy. Swoje słowa wdzięczności kieruję zatem również do scenografów grupy Projektor z panią Joanną Jopkiewicz na czele. Kieruję w stronę producentów, pan Jarosław Gawron, Filip Kuźniar, producentów wystaw Muzeum Narodowego. Również adresatami są znakomici, niezawodni montażyści, bez ich udziału, zaangażowania pracy nie było. Dziękuję działowi promocji i komunikacji. Też proszę się oswoić, bo to nowa nazwa, z panią Anną Kowalów na czele. Dziękuję całemu zespołowi Muzeum Sztuki Współczesnej za to, iż jeszcze raz podkreślam i proszę powiedzieć, że się mylę. W czasach, gdzie nie organizuje się wystaw, powracam do pierwszego mojego zdania, my na przekór wszystkim okolicznościom i z wielką nadzieją, podkreślam, nadzieją, mamy zaszczyt, przyjemność, ale proszę mi wierzcie, ogromną satysfakcję, frajdę Was u nas gościć. Ostatnie słowo i tego życzmy sobie, aby ta nasza gościnność, a wasza obecność trwały już permanentnie, aby już nic nie sprawiło, iż przyjdzie nam, bo to najbardziej bolesny dla nas wszystkich moment, zamknąć podwoje miejsca, które jest nasze, wspólne. Bardzo uprzejmie dziękuję, bardzo proszę o zabranie głosu panią dyrektor.
Zaprosimy Państwa na wystawę. Będziemy opowiadały.
To znaczy będzie mniej oficjalnie. Proszę uprzejmie, tak. Co miało, to wybrzmiało. Zapraszam.